Cześć, ja jestem Damian Squiddy, a w dzisiejszym odcinku szybka historyjka o tym, jak zdawałem prawo jazdy. Bo to jest akurat dość ciekawy temacik, ze względu na to, że od momentu rozpoczęcia kursu do momentu otrzymania plakietki, uwaga, minęło równo 30 dni. Pewnie będą rekordziści, którzy zrobili to jeszcze szybciej, ale ja jestem dumny z takiego wyniku, bo no, 30 dni zrobić prawko do momentu dostania plakietki, a zaznaczam, że robiłem na motocykl i na samochód. Oczywiście zdałem za pierwszym razem, no bo szkoda kasy na kolejne zdawania. <laughs> Więc zdałem za pierwszym razem. Ale też było ciekawie, bo się musiałem kłócić o swoje prawko. Bo chciał mnie pan uwalić ewidentnie. Więc generalnie w ogóle jak się stało, że tak szybko prawko zdałem? No, sprawa była dość prosta. Zapisałem się na kurs, a że kursantem był też znajomy, powiedziałem mu: daj sobie spokój z tą teorią, nie mam czasu na jakieś teorie, nie będę chodził na teorię, dawaj od razu będziemy jeździć. No dobra, no to chodź, pojeździmy. No i pojeździłem na zmianę godzinka samochodem, godzinka motocyklem. Po 15 godzinach wyjeżdżonych samochodem i po 15 godzinach wyjeżdżonych motocyklem poszedłem na egzamin. Mówię, co będę czas marnował. To zajęło z tydzień. No i zdałem. 2 tygodnie później dostałem plakietkę, bo 2 tygodnie aż czekałem. O! Ale sam egzamin. Jak wyglądał egzamin? No, generalnie byłem ostatni w Wordzie ze względu na moje nazwisko. Godzina 15. Egzamin. Tam od 12 bodajże czekałem, bo teoria była o 12, czy chyba o 11. Zdałem tą teorię. W sumie chyba jeden błąd miałem. Do teorii w ogóle uczyłem się jeden dzień wcześniej. Przeleciałem 2 razy pytania i w sumie nic więcej się nie uczyłem. No to przecież to jest banalne. Przynajmniej wcześniej było. Było ABCD, więc pewnie było łatwiej niż teraz. Zdać prawo jazdy. Uhu, ole trzęsie, jakie dziury. Było na pewno łatwiej. Przynajmniej teorię. Z praktyką nie wiem, jak jest teraz, więc <laughs> nawet mnie nie pytajcie. Pewnie się nic nie zmieniło, no tam co miało się zmienić. No ale dobra. Wsiadam do tego samochodu, bo samochód miałem pierwszy. Klasyk tam na luzie, bezproblemowo. Jedziemy na miasto, nie? No i pierwszy mój błąd, który mi zapisał ziomeczek. W sumie na samochodzie to był pierwszy i ostatni. Zjeżdżaliśmy z takiego wiaduktu, bo ja w Gorzowie Wielkopolskim zdawałem.
Zjeżdżaliśmy z takiego wiaduktu, no i ziomeczek, widzę, że przede mną jest samochód na skrzyżowaniu. Nie byłem pewny, kto ma pierwszeństwo. Mówię, kurde, zaraz będzie, że wymusiłem. Więc zwolniłem sobie, jadę sobie 20. Tam było ograniczenie do 30, tak, zjazd z wiaduktu. Jadę sobie 20, a gościu do mnie, a co pan robi? Mówię, ale o co chodzi? Czemu pan tak wolno jeździ? To jest błąd, niedostosowanie prędkości do warunków jazdy i dynamika jazdy. To są dwa błędy już dla pana. Mówię, o ty, ale jak niedostosowanie? Przecież zjeżdżam, zachowuję szczególną ostrożność. No i co? No i jadę ostrożnie. Nie ma żadnych przepisów, że nie można jechać wolniej niż jest ograniczenie. No dobrze, no to tutaj ma pan praktycznie pustą drogę, powinien pan jechać trochę szybciej. To jeden błąd tylko panu napiszę. Niedostosowanie prędkości do warunków jazdy. <laughs> Dobrze. Jedziemy dalej. Pech chciał, że dwa skrzyżowania dalej. Gościu do mnie. Na najbliższym skrzyżowaniu proszę w lewo. Patrzę na te skrzyżowanie. Żadnych linii nie ma narysowanych, bo są starte. Mówię, zaraz mnie uwali, bo powie mi, że przeciąłem jakąś linię, albo że się nie zatrzymałem gdzieś na odpowiedniej linii, tylko ją przejechałem. Mówię, no dobra, włączam kierunek w prawo, skręcam w prawo. A co pan robi? Mówię, no miałem skręcić w lewo, od razu za tym skrzyżowaniem, no bo 5 metrów było kolejne skrzyżowanie. Ja włączyłem kierunek w prawo, <laughs> wjeżdżam w te prawo i od razu kierunek w lewo i do lewej krawędzi się przytulam. A co pan robi? No przecież kazał pan mi skręcić w lewo, ale kazałem na tamtym skrzyżowaniu. Oj, to ja bardzo przepraszam, nie wiedziałem. No dobrze. Proszę jechać dalej. <laughs> Zrobiliśmy pętelkę, wróciliśmy na Word. Nic nie powiedział oczywiście. Czy zdane, czy nie zdane. Dobrze, zapraszam na motocykl. Dobra, ubieram się na ten motocykl. Placek tam pokazywanie, sruty tutaj jakieś. Spoko. I chciał mnie uwalić na tym placyku na motocyklu przynajmniej. Tak czułem. <laughs> No i ten, hamowanie awaryjne. No dobra, wsiadam na ten motocykl, rozpędzam się do 50. Hamulce obydwa, tylni, przedni, piskacz z opon poleciał, przed linią idealnie zatrzymany. Proszę pana, to nie było hamowanie awaryjne. O ty! Mówię, ale jak nie było? Rozpędziłem się do 50, zatrzymałem się idealnie i mówię tomu, rozpędziłem się idealnie do 50, zatrzymałem się idealnie nad linią, aż nawet opony zapiszczały, bo zahamowałem dwoma hamulcami, tylna opona zapiszczała. Dlaczego pan mówi, że to nie, że źle wykonałem hamowanie awaryjne? Proszę powtórzyć. A, powtarzam, drugi raz to samo. No dobrze, możemy jechać na miasto. O, ty ciulu jeden! <laughs> No ale dobra. No i co z tym egzaminem? Pojechałem na miasto, na mieście już żadnych błędów i zdane. <laughs> Było ciekawie. Kilka błędów, trzeba było się kłócić. Pamiętajcie, jeśli chce was uwalić egzaminator i mówi wam jakieś błędy, a wy jesteście przekonani, że tego błędu nie popełniliście, albo że trochę to nagina, kłóćcie się, bo tam w środku się wszystko nagrywa. Jeśli podważycie jego zdanie, to później możecie się odwołać albo cokolwiek innego zrobić, nie? To zawsze później ewentualnie za egzamin wam oddadzą, bo nie wiem, czy mogą zaliczyć, ale no, przynajmniej za egzamin oddadzą, bo uznają, że to nie był, wiecie, nie był egzamin rozstrzygnięty czy coś tam. Mniejsza. Nie chcę wchodzić w technikalia, bo w sumie się na tym nie znam. Wiem, że takie możliwości są. Nie? Odwołania się i tak dalej. No i tak generalnie wyglądało moje prawko. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli chcecie więcej takich krótkich historyjek, koniec drogi, to dajcie znać w komentarzach. Niara.